Ewa Bem zdradziła, jak wygląda jej życie po stracie męża. Ja sobie z tym nie radzę. Ewa Bem wciąż próbuje wrócić do równowagi po stracie męża, jednak jak przyznaje, przychodzi jej to z wielkim trudem. Pomimo tego, że siedemdziesiątczterolatka wróciła do pracy i regularnie koncertuje, nie może pogodzić się z odejściem Ryszarda Sibilskiego. W jednym z najnowszych wywiadów podzieliła się zasmucającą refleksją. Ewa Bem próbuje radzić sobie ze stratą męża. Ewa Bem przechodzi ostatnio wyjątkowo trudny okres w swoim życiu osobistym. Kilka miesięcy temu wokalistka pożegnała ukochanego męża Ryszarda Sibilskiego, który odszedł po ciężkiej chorobą. Krótko po tragicznych wydarzeniach piosenkarka zdecydowała się wrócić na scenę, wyjaśniając, że potrzebuje kontaktu z publicznością, by wrócić do równowagi. Moi mili, pasmo tragedii moich ostatnich lat, a teraz też tygodni, bardzo mnie osłabiło. Jak chyba nigdy dotąd potrzebuję wsparcia i mocy. Teraz, w pustce po nagłej śmierci mojego męża, jedynym dla mnie wytchnieniem jest śpiewać dla was, napisała gwiazda w mediach społecznościowych. W ten sposób próbuję sobie poradzić ze swoją stratą. Muzyka daje mi wielkie ukojenie. To mi sprawia wielką ulgę, przyznała w rozmowie z Dzień Dobry T V N. Ewa Bem wspomina zmarłego męża. Okazuje się jednak, że pomimo powrotu do pracy, Ewa Bem wciąż nie może przestać myśleć o tym, co ją spotkało. W jednym z najnowszych wywiadów podzieliła się wzruszającym wspomnieniem. Myśmy sobie tak chadzali, chadzali tędy, potem naokoło fontanny, kółeczko i tak dalej. I potem jak się była taka ławeczka, tam siadałam, mąż szedł za rogiem, kupował kawę i lody. Tam jeszcze też pięknie grają jazz. No i tam żeśmy też i słuchali jazzu, no bo kochaliśmy to miejsce. Więc teraz nie wiem, to nie miałoby już takiego sensu. Ach, może pójdę. Ale raczej to już nie będzie takie smaczne, zdradziła w rozmowie z Party. W poruszających słowa przyznała, że trudno jej dziś odnaleźć się w rzeczywistości bez wybranka, który przez długie lata towarzyszył jej na każdym kroku.
Myśmy byli ze sobą czterdzieści dwa lata. I to naprawdę ciągle. On ze mną jeździł na koncerty dzień i dzień. I towarzyszył mi wszędzie, tłumaczyła dziennikarzowi serwisu. Zresztą nie przychodziło nam nigdy do głowy, że się w tak fatalny sposób sprawy potoczą. Są osoby, które radzą sobie z tym jakoś. Ja sobie z tym nie radzę, dodała. Ewa Bem żyje dzięki ciągłym koncertom. Ewa Bem bez ogródek przyznała, że przy życiu trzymają ją tylko koncerty i śpiewanie przed publicznością. Kropka Jeżdżę na koncerty, nawet może trochę za dużo, ale one mi dają tlen, bo w przeciwnym razie musiałabym się chyba położyć na trawie i czekać na błogosławieństwo, że mnie ta trawa pochłonie, zakończyła smutno siedemdziesięcioczteroletnia wokalistka.